Dawno, dawno temu w odległej galaktyce. Niezłomna wiara. Gregoriański krążownik.
Kapitanie, jest nieźle wyszkolona. Dywersja, infiltracja, ewakuacja. Siły specjalne.
Iden Versio. Oddział Inferno. Komandor Versio. Chyba jesteś ważna. Spójrz na mnie. Może porozmawiajmy. W końcu po to tu jestem. Ty masz kod aktywacji, a ja możliwość, by ci pomóc. Więc daj mi ten kod. Przydałby nam się ktoś taki jak ty. Pomóż mi, a ja się odwdzięczę, to proste. Tak czy inaczej dostanę, czego chcę. Moi najlepsi technicy grzebią przy twoim droidzie. Właśnie teraz. Przyjmij moją ofertę. Chcę tylko ten kod. Nadszedł czas dla Imperium. A ty nie musisz iść z nim na dno.
Masz rację. Nadszedł czas dla Imperium. VZ 626.
Co my tu mamy?
Droid taktyczny ID-10. O wiele bardziej zaawansowany niż ID-9. Nie będzie łatwo się do ciebie włamać.
Czy mogę zasugerować mniej inwazyjną procedurę?
Niestety nie mamy kodu dostępu do tego droida.
Czy mogę zasugerować, by poszukać tego kodu?
Kapitan pracuje nad tym w punkcie zatrzymań. Na razie jedyny sposób na uzyskanie dostępu do danych to wyrwanie rdzenia pamięci z obudowy,
Analiza wykazała, że ten ID-10 jest wyposażony w elektrooście.
który nie działa, gdy droid jest dezaktywowany. Póki nie usłyszy kodu dostępu, jest niegroźny.
Czy mogę zasugerować?
Proszę, daj mi pracować.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony gentix was w kolejnym odcinku na moim kanale, moi kochani. Jak dobrze widzicie po cutscence, przepraszam, że się nie odzywałem, ale chciałem, żebyście słuchali cutscenki bardziej, a nie mojego głupiego głosu. Zaczynamy nową historię, nową grę z Battlefronta 2 Kampania. I tutaj ktoś przy nas pracował. Marek tu leży? O, siema. Ten gość nad nas pracował, próbował nam
Powiem ci, że cię nie lubię. Ani trochę.
wyrwać pamięć, ale na szczęście temu zapobiegliśmy.
Miał nogi, to... Cóż, nie wiem, co bym zrobił, ale z pewnością byś tego pożałował.
Siema. A więc tak, jeżeli film wam się podoba, zostawcie łapeczkę w górę, fajnie, jeżeli będzie 3 łapeczki w górę, to wtedy postaram się nagrać więcej odcinków z tego. I ogólnie najpierw, zanim zaczniemy, rozwiążę kilka pytań, po pierwsze, dawajcie suby, bo bijamy 10 subskrybentów, a brakuje naprawdę nam bardzo mało. A też przy okazji, jeżeli na przykład Battlefront nie jest waszą ulubioną grą i na przykład, bo z Oxarexem widzieliśmy, że waszą ulubioną grą jest League of Legends, nie martwcie się, bo niedługo na pewno też się pojawi odcinek. Okej, a my na razie zaczynamy tą grę. Wchodzimy tutaj w kamery i nic tutaj nie ma. Okej, w ogóle tutaj mamy budowę plany Gwiazdy Śmierci itp. W ogóle bardzo mi się podoba ta gra. Tekstura i to wszystko jest tak fajne. Tutaj gościu leży. Jestem bardzo ciekawy, co się stanie, gdybyśmy go nie porazili prądem. W sumie może jakieś ciekawostki będę robił z tej gry, kto wie. Na razie robimy hack. Dobra, co tu się dzieje? O. Dobra. Tutaj robimy to. Wiem! Kurczę, chciałbym go porazić. Zobaczę, co się wystało. Mogę go porazić! Ech, ale to taki... Dobra, robimy to, widzowie. 3, 2, 1. No teraz za bardzo mi nic nie zrobisz. Wiem, widzowie, głupio zużyłem, ale musiałem zobaczyć, czy da się go porazić. Dobra. Widzę, że tutaj nic chyba więcej nie mamy do roboty. Można stąd jakoś wylecieć? Halo? Ktoś coś klika? Może ona nam coś powie.
Nie, ona sobie po prostu tam siedzi. Poczekajcie moment. Ja muszę ogarnąć, jak stąd wyjść, bo ogólnie... Bo filmy nie są montowane, jeżeli dużo pyta, bo na razie ja zbytnio tego nie umiem. <laughs> Dopiero my z Octarexem idziemy na tą wielką próbę, ale niedługo będę miał jakiś tam pierwszy mikrofon, więc nie martwcie się. Może jakąś lepszą kamerę wreszcie. Dobra, co tutaj trzeba zrobić? Ej. Naprawdę. A tutaj, dobra. Już się bałem, że będę musiał włączyć i nagrać drugi odcinek, ale na szczęście nie. Okej, idziemy przez jakiś wentyl, kurde. Ja ogólnie w kampanii tam grałem jakiś czas temu, więc za bardzo nie pamiętam już fabuły, co to się robiło, ale o, może sobie przypomnę.
Wiesz, kogo mamy w bloku więziennym? Jakąś imperialną szyję z sił specjalnych.
Jak ty nazywasz moją panią? O ty. Dobrze, no, na szczęście, że jestem niegroźny. Super. Gdzie mam lecieć? A tutaj, dobra.
Dlaczego budują wokół Gwiazdy Śmierci w pobliżu jego księżyca?
O.
Słyszałeś o księżycu Sanktuarium?
Dobra, mi się to na pewno nie podoba, uwaga. Dobra, lecimy. Leć, leć, leć. Dobra, zdążyłam na szczęście. Dobra. Dobra, robimy kolejny włam. Ja jestem tylko robotem. Ktoś tu jest? Dobra.
Dowództwo chce raportu na temat przechwyconej informacji.
Okej, tutaj nikogo na razie nie było. Idziemy tędy.
Dzięki.
Tędy.
Potrzebujemy każdej informacji dotyczącej ataku na Endor.
Dobra. Ukrycie. Wskaźnik wykrycia pokazuje zmieniające się świadomość rebeliantów twojej obecności. Gdy pulsuje, rebelianci są zaalarmowani. Okej, czyli będę miał zaznaczone. Dobra. Gościu sobie poszedł, więc dobrze. Dobra, nie muszę raczej korzystać z prądu na szczęście, więc wiecie. Dobrze, że ten gościu poszedł, nie? Dobra, mogę się tutaj schować. Idziemy dalej, dalej. Ostrożnie. Dobra, tutaj jest to. Dobra. Wchodzimy tędy. No. Celuj tutaj. Dobra. Ja ogólnie widzowie, jeżeli chcecie więcej Star Warsów, to jak mówiłem, trzymam wszystkie górę i na pewno będziemy nagrywać tego więcej. Bo mam kilka gry ze Star Warsów. Kogo tam ciągniecie, chłopaki? Halo? Dobra, wiecie co, będę mówił troszeczkę głośniej, żeby było na pewno mnie słychać. Tu, lepiej się stąd pój. Dobra. Nie! Dobrze, że się zatrzymałem. O Jezu, to były sekundy wręcz.
Dobra, lepiej tutaj poczekam drugi raz. Bo tutaj tak miga. Dobra, wszystko jest dobrze. Chyba teraz tędy idziemy. Dobra, tutaj będzie już trudniej, bo jeżeli coś sobie przypomniałem, że tutaj było dużo rebeliantów, więc... W sumie ja jestem po dobrej stronie, ale niestety jestem w Imperium, więc trzeba zniszczyć tych nindów rebeliantów. No, przykre, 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 bo przykre, ale no niestety. Mogę skanować, ale fajnie.
Trzeba wyłączyć ją w jednym z jej terminali.
Był nowy cel, wyłącz blokadę.
Daj znać, gdy skończysz.
Dobrze, dam ci znać, nie bój się.
Miałeś rację. Złącze zasilania tego działa jest spalone.
Wow, i taka antenka mi jeszcze wystaje, ale to fajnie wszystko wygląda.
Wezwijmy technika,
I ogólnie...
Zobaczę, kto z inżynierów jest dostępny.
Dobra. Już myślałem, prawie tam chciałem pójść, nie? Dobra, chyba możemy drugą stroną, więc to jest wielki plus. Skanujemy oczywiście, skan, skan, skan. Dobra. I teraz liczę, że nikt mnie nie zauważy. Błagam, gdzie tu hakuje się? Tutaj, szybko. Dobra. Włączę tą blokadę, bo za chwilę nas zauważą, no. I leć tam już, nie.
Skończone? Teraz dołącz do mnie.
Jak się leciało w dół?
Już czas.
Dobra, spoko, ale mogę do ciebie polecieć, ale jak się leciało w dół? A tym, Jezu. Prawie już bym nie poleciał.
Nie, skupia się na pracy. Woli pracować w ciszy, więc po prostu
Dobra, przepraszam, że wam się nie odzywałem. A taki... Ciii. Dobra. Zostawi mnie w spokoju ten robot. Gdzie niby? Kurde. Zamknij mordę. Widzą mnie, kurde. No to mamy przypał. Nasze ratowanie pani komandor nie było takie ciche. Aha, oni mnie totalnie widzę, że mają mnie w dupie. To dobrze. Przepraszam, że tak się odzywam, widzowie, ale trudno, wiecie. To jest stres. Dobrze. Cieszę się, że jestem blisko. A tak, żeby było jej chyba ciepło jest na tym statku, jak widzę. Dobra. Mamy oczywiście najpotężniejszego droida, więc możemy ruszać. No właśnie, w drogę. Chociaż tak, mam nadzieję, że tylko nie będziesz na Gwiazdę Śmierci, bo zginiemy.
Głośno i wyraźnie, komandor Versio.
Jak się biło?
Przechodzę do centrum łączności.
Ty, mamy taką... Jezu, my mamy... Coś dostałem.
Gdy już znajdę i zniszczę wykradzioną wiadomość Imperium, dam wam sygnał do ewakuacji.
Bo tutaj...
Ej, wystarczy! Będziesz tu siedzieć, aż skończy się bitwa o Endor. Później zastanowimy się, co z tobą zrobić. Na razie bądź cicho i nie kombinuj.
Super. Ale my sobie grzecznie siedzimy, prawda?
Droidzie,
Oprócz tego, że za chwilę podrożnimy ci gardło! O, goście troszeczkę chyba powykrwawiał. Kto to w ogóle siedzi? Nie chcę widzieć na pewno. Nie chcę. Porażenie droidem. Po wypełnięciu wskaźnika po rozstanie eliminuje wrogów coś też. Aha, czyli... Dobra, przecież ja wiem, że jak to zapełni się, to mogę atakować.
Ktoś tu jest!
Nie ma nikogo. Jest tylko...
Nawet o tym nie pomyśleli.
No.
To by było zbyt podejrzane. Jeśli to ma się udać, musimy być subtelni.
No oczywiście, bo nie mamy podróżnej armii. Is it a trap? Mamy oczywiście naszego mema.
Dzięki temu borderowi odwrócimy uwagę Imperium od Sullust. Gromadzimy flotę, by przygotować się do ataku na Endor.
Super.
Dołączcie do nas. Potrzebujemy każdego dostępnego okrętu.
A czemu nas nie widzi? Przecież... Dobra. On nas powinien widzieć, ale dobra.
Mają pojęcia, co ich czeka na Endorze.
I niech tak zostanie.
No i dobra.
Jeśli rebelianci rozszyfrują transmisję, zanim ją usunę, cały plan się posypie.
Uuu. Super, mamy teraz broń, o kurde. Rebeliancką, ale no cóż, no nic nie poradzimy. Jesteśmy tacy biedni.
Zhakuj.
Oczywiście my w czasie musimy oczywiście robić do czasu do czasu, widzowie, skanowania, żeby nas nic nie zaskoczyło. Muszę cisnąć dobra, dobra, to misja po cichu wyjdzie troszeczkę na głośno. Muszę was... Dobra, mam nadzieję, że nikt nie ma... Dobra. Masz tą małą dziurkę, za szyją ci tam.
Hakuj to.
Nie ekscytuj się za bardzo. Zmierzamy na największą bitwę w twoim życiu.
O nie. Puść mnie, dojdzie. Powiedz, że otworzyłeś. Jest. Mnie nie było. Mnie nie było tutaj. Mnie nie było tutaj. Nie mogłem tak. Dobra. Odwróć się lepiej. O nie. Dojdzie, ruszaj tam. No co ty robisz? Natakuj go. Bo ja zginę.
Agencie Hart, dołącz do centrum łączności.
Ała! Prawie mi palca ostrzeliliście, chłopaki.
Usunięcie wiadomości włączy alarm. Szykujcie się do ewakuacji.
Dobra, błagam, strzelaj, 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 strzelaj.
Nikt już nie wejdzie. Taką mam przynajmniej akt. Proszę, żeby tu nikt nie weszedł. No i co, mogę? Zabiję cię już, bo jestem ciebie szkoda. O ci, patrzcie, ścip z rebeliantów. No, bardzo podobny w sumie nawet.
Skanuj.
Dobra, skanujemy. Zakładamy. I kapitanek ginie.
Zlokalizowałam zaszyfrowaną wiadomość.
Dobra, kasujemy ją. W sumie trudno, musimy to zrobić. Dla Imperium. Dobra.
Wyczyszczone. Rebelia nic tu nie znajdzie. Uwaga! Biegła imperialna więźniarka! Jest bardzo niebezpieczna! Znaleźć ją!
Dobra, bierzemy jakąś broń.
Czas.
Rozpoczynam przygotowania.
Zdobędę jakiś blaster i dotrę do punktu ewakuacji.
Dobra, zdobądź broń. Dobra, mamy.
Ruszam do walki.
Okej, kucamy widzowie i będziemy strzelać. Uwaga. Odszukaj śluzę powietrzną MK80. Cokolwiek to znaczy. Pięknie, patrzcie. I tak się robiło na treningu strzelniczym. Dobra. Nie chcę na razie używać tego, bo chcę sobie to oszczędzić na trudniejsze sytuacje. Jak ten się chowa. Kurde, dobra, idziemy go dobić. Dość. Przepraszam, ja kolegi nie chciałem zabić. On się chyba przewrócił, za dużo chyba wypił przed pracą. Nie no, nie żartujmy sobie tak ze Star Wars już. Mnie tutaj nie było, ja się tylko spokojnie przebiegam.
Tak, droidzie.
Zamknij drzwi. Dobra, zamknęliśmy drzwi, bo dobrze pamiętam, bo ostatnio jak grałem, to kiedyś zapomniałem zamknąć drzwi, widzowie, była taka śmieszna sytuacja, no i tak się to skończyło. Dobra, ładujemy całą amunicję, biegniemy tutaj. Dobra. Elo, czy ktoś jeszcze przybiegnie? Skan, najlepiej robić właśnie skan. Cały czas wolę go nie używać i oszczędzić. Na górze oni są, ale ich na pewno nie zeszczelimy, nie damy rady. Dobra. Kurczę, przeładuj. O, poparzyłem się. Dobra. To wszyscy na pewno? Dobra, ryzykujemy, trudno. Elo. Sami jesteście przeklęci, nie wyzywajcie mnie. Ała. Ktoś za mną biegnie? Biegną chyba. Mamy trochę przesrane, widzowie. A tak troszeczkę tylko. O kurde, was to jest więcej, tak? No chodźcie do mnie, jak na razie mam całe życie, więc...
Analiza zagrożeń.
Nie jest tak najgorzej. Dobra, widzowie, oni poszli tam. Jezu.
Droidzie zneutralizowane.
Dobra, super. A nie, nawet no, w sumie oszczędziło mi się to nawet dużo lepiej bym powiedział. Jeszcze jest? Idą, idą jednak. A ty nie podchodzisz czasami za daleko, za blisko? No właśnie. Co? Jak ja mam walczyć tak? Jezu, jak się wystraszyłem, nie? Tutaj on jeden we mnie walił, okej. Zawsze robimy skan, widzowie. Przed pójściem na akcję. A wy jesteście na górze, to mi tak dużo tam nie zrobiliście. Ałacia! Ałajcia! Zostawcie mnie! Zostaw mnie już, błagam cię! Zostaw mnie już! Ja chcę tylko to ładnie kliknąć.
Droidzie hakowanie.
Najwyżej będziesz miał to Okej, rebelianci umieją samodzielnie znikać. Co to jest? To nie jest nam potrzebne. Nasze dokumenty celownicze nie są nam potrzebne. Dobra. Dobra, błagam. Ulecz się, ulecz się. Czemu oni tu cały czas przychodzą? Czemu droid nie mógł zamknąć drzwi jeszcze na koniec przynajmniej? Dobra, strzelaj mu tam. Ała, dobra, jest już. Chodu. Gdzie teraz? Ta aż tam? Mnie cały... Jest! Dobra. Widzowie, ale to był zawał, nie?
Agencie Hask, jestem na miejscu.
Nie znajdziecie mnie.
Ewakuacja w toku.
Pa, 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 pa przyjaciele, pa, pa. O, mogę tak nawet wam pokazać, pa, pa. Pa, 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 pa przyjaciele, już chyba się nie spotkamy i mam nadzieję, że się na pewno. Jak wyszczeliliśmy, o kurde. Jak my żyjemy? A, maska, oczywiście. Jest nasz okręt, kurde. Nie wiem, jak przeszliśmy przez barierę, okej. Chyba na ludzi to nie działa, tylko na statki. Dobra. O, nawala w nas, widzę. No nieszczęśnie. No niestety źle.
Komandor na pokładzie.
Dobra, co tu się dzieje?
Spocznij.
Misja udana, pani komandor.
I do tego zero strat. Wciąż jesteś zastępcą dowódcy.
Nic nie szkodzi. Mogę poczekać.
Agencie Miko! Obliczenia skoku były idealne.
Dziękuję pani.
Wierzę, że lądowanie było miękkie.
Znośne. Pamiętasz to z akcji na Jabez?
Wciąż gnębi mnie w snach.
Poinformować.
Jak cię może gnębić?
Jaki meldunek?
Wciąż nie wiedzą, gdzie jest flota. Rebelia dzisiaj skona.
No muszę... No niestety jestem za Imperium, więc rebelia dzisiaj skona. Mamy zapis jakiś. Za chwilę zobaczymy. Nie wiem, co się dzieje. No Battlefront 2, no bardzo ładny napis. Ej, a jakiś czas później.
Dobra, ale widzowie, wiecie co? Miejsce budowy Gwiazdy Śmierci. Okej, widzowie, ale myślę, że... A, ta słynna scena. Kto pamięta tą scenę w szóstym epizodzie, pisze teraz Gwiazda Śmierci, a przypnę wam serduszko. O.
Ty durniu.
Jak ty możesz nazywać tak wielkiego admirała? Naszego wielkiego. Czemu Ruscy to są? Lol. Dobra.
Komandor Versio, melduj.
Weźmy na...
Jest tu misja ratunkowa rebelii, admirale, ale nie schwytamy sabotażystów.
Co z generatorem pola ochronnego Gwiazdy Śmierci?
Ech.
Gorzej niż przypuszczaliśmy. Nie da się ani naprawić, ani reaktywować.
No właśnie.
Więc stacja bojowa jest odsłonięta. Zniszcz rebeliantów i wracaj na Corvusa. Plan Imperatora musi się powieść.
No oczywiście, że tak.
Hask za mną. Del, osłaniaj nas stąd.
Oczywiście, że musi. Dobra, ale my tutaj na razie, jak już mówiłem, zakończymy, bo odcinek trochę tam trwa.
Jeden cel przed nami, na mój znak.
A na razie wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie subika, lajka.
Powiedzcie generałowi Solo, że to potrwa. Odzyskamy, co się da.
Zostawcie suba i lajka.
Zniszczenia są ogromne.
No i pa pa. Dobra, tylko jeszcze zapiszemy. Czytaj punkt kontrolny. Okej. I dobra. Mamy wszystko. Jest super. Na razie wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie subika, lajka. No i pa pa.